A ja bym poszedł jeszcze dalej i nawet myślę, że w firmie Alexa znajdziemy zespoły o całkowicie różnych kulturach inżynierskich, bo inaczej będziemy rozmawiać z osobami, które, wiecie, implementują protokół a na bardzo niskopoziomowo, a inaczej, inaczej pracują na przykład zespoły, które produ- tworzą produkty dla, wiecie, dla, na przykład dla konsumentów, tak? Więc tutaj czego innego wymagamy. Więc poszedłbym nawet dalej, że też chyba nie, to nie jest tak, że mamy do czynienia. Czyli reasumując, w sumie tro, trochę próbując, wydaje mi się, że mamy dwie rzeczy, które są potrzebne. Produkt i zespół. A niekoniecznie, wydaje mi się, że tutaj jest potrzebna firma, bo ja zobaczcie, że projekty open source'owe, które nie, za którymi nie stoją firmy, też mają pewną kulturę inżynierską. Inaczej się pracuje nad kernelem Linuxa, inaczej się nad frameworkiem jakiegoś języka, tak, żeby nie mówić przykładów jakichś konkretnych, ale to są chyba dwie rzeczy, które są potrzebne, zespół i, i produkt.
Wiecie co, ja mam tutaj sporo pytań, a ja, żeby tak, zadawajcie pytania, ja ich nie ignoruję, bo wykorzystam je w tym momencie, w którym wyczuję, że, że, że pasują. E, i, I ja się z wami z wszystkimi zgodzę. <laughs> Oj, oj. Straszne. E, ale wydaje mi się, że ten, e, prawda jest taka, każdy, każda organizacja ma jakąś kulturę i teraz jest pytanie, jak bardzo ta kultura jest dopasowana do obecnego stanu i kierunku, w którym ta organizacja idzie. Nie? Może być taka sytuacja, że, że organizacja będzie miała potrzebę zmiany kultury. Nie? Moim zdaniem genialnym przykładem, który myśmy przeżyli ze Zbyszko razem, no to było Allegro, nie? Gdzie było przejście z monolitów P H P na, na mikroserwisy w Javie, co powodowało kompletnie totalną zmianę, e, zmianę kultury.
E, e, chciałem powiedzieć, że Wojtek powiedział coś bardzo fajnego, że kultura inżynierska jest.
Słuchajcie, to no.
Po prostu jest. I ja przez to zrozumiałem, że jeżeli nie myślisz o tym, jaka ta kultura inżynierska ma być, czy w którym kierunku chcesz iść, to ona pójdzie w chaotycznym kierunku i niekoniecznie możesz być zadowolony z tego, gdzie poszła.
Można o tym myśleć o kulturze człowieka, tak? Każdy ma jakąś kulturę, a jest ona różna.
No, nie przesadzajmy, nie? Nie przesadzajmy.
Znaczy ja bym z tym chaosem, z chaosem bym trochę, znaczy, o, mogę się nie zgodzić. Proszę Jarek, widzisz? Nie zgodziłem się.
Dziękuję ci, dziękuję, liczyłem na ciebie.
Eee, zaraz, to wiesz, że to jest taka pozorna niezgoda dla celów dyskusyjnych, nie? Ale zawsze. Eee, znaczy w sensie, jeśli chodzi o chaos, e, zwróćmy uwagę, że dzisiaj możemy o tym dużo mówić, bo mamy dużo, dużo doświadczeń z dużej ilości wielu firm, w których pracowaliśmy, w których wielu inni ludzie pracowali, ale prawda jest taka, że to wszystko też dojrzewało i to wszystko dojrzewało poprzez chaos. Nikt nie usiadł dwadzieścia lat temu i powiedział, słuchajcie, teraz wprowadzimy kulturę inżynierską w firmie X Y i teraz na podstawie doświadczeń nikogo zrobimy to dobrze, więc to wszystko chodziło z chaosu i z chaosu prawie zawsze chodzą fajne rzeczy, bo tych niefajnych nie słyszysz oczywiście, ale Fajne wyszły rzeczy, nie?